Pomelody prezentuje Mama Lama.
Ta Dorotka, ta malusia, ta malusia tańcowała.
Pozwól rozwijać się wyobraźni Twojego dziecka. Tylko dobra muzyka w aplikacji Pomelody. Pobierz i wypróbuj za darmo.
Czego nie wiedzieliście o muzyce pomelody? Przy okazji odcinków wraz z Olą, w których rozmawiałyśmy o tworzeniu, komponowaniu, o tej kompozytorskiej części mnie, mówiłam, że za pomelody kryje się filozofia, ale nikomu jej nie zdradziłam. <laughs> I teraz ją zdradzam. A dokładnie rzecz biorąc, pytacie o to, co tam się kryje. I jako muzycy, i jako laicy, którzy lubicie, którzy czujecie, że coś tam takiego fajnego jest, to co tam jest? I dzisiaj wam powiem 5 bądź 6, jak mnie poniesie, ciekawostek związanych z tym, co się kryje za muzyką pomelody i dlaczego ona jest taka inna. Pierwsza ciekawostka jest taka, że chociaż jest to muzyka dla dzieci, to jest tam też muzyka poważna. Niektórzy mogli się skapnąć, na przykład śpiewając kle, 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 kle. Banalne. Okazuje się, że tak naprawdę jest to pieśń Moniuszki. Ale mamy też preludium Chopina, mamy też Schuberta, Incy Wincy Spider, to jest Schubert. Mamy też średniowieczne pieśni, na przykład Starlight, Star Bright, to tam się datuje na 1500 rok, czy tam nawet wcześniej może. Mamy madrygały renesansowe, mamy tam nawet Ravela, czyli dwudziestowieczna muzyka poważna, w postaci I am sneaking tap, tap, tap. To jest tak naprawdę fragment utworu Ravela. Dlaczego? Dlatego, że z muzyką poważną jest chyba taki problem, że wydaje nam się, że to jest coś innego, coś, czego nie rozumiemy i coś, czego w związku z tym nie lubimy. A ja mam taki pomysł, że kiedy dzieci śpiewają sobie te utworki z muzyki poważnej, ale to są ich rzeczy, to jest o bocianie, to jest o skradającym się zwierzątku, to wtedy to się staje ich, one wtedy to lubią, a dopiero potem, kiedy będą miały 11 lat, dowiedzą się na przykład, że to jest tak naprawdę Ravel. I to będzie ich muza, to nie będzie coś dziwnego. Więc w muzyce pomelodii są poukrywane utwory z muzyki poważnej. Kolejny easter egg, taki, czyli że coś jest ukryte i mogliście się nie zorientować, ale może się zorientowaliście, nie wiadomo, to melodie tradycyjne z całego świata. I kiedy ja mówię o tym, że dziecko rodzi się z ogromnym potencjałem muzycznym, każdym, ale muzycznym również, Przy urodzeniu rodzi się z nim i ma go dane. I potem on tylko spada, jeżeli się mu nie zapewni bogatego środowiska muzycznego, to nie wiadomo, co to znaczy to bogate środowisko. I bogate środowisko to są właśnie totalnie różne gamy, skale, różne barwy. I ciekawostka jest taka, kiedy robiono badania dzieci, które podzielono na trzy grupy i jednym dano tylko muzykę durową, czyli taką wesolutką, drugim dano muzykę durową i molową, czyli te takie dwie najpopularniejsze skale nasze, otaczające nas, a trzecim durową, molową, czyli wesołą i smutną oraz różne inne dziwne, bo są takie, to okazało się, że po paru miesiącach najlepiej w tej durowej, czyli tej takiej naszej podstawowej, najczęstszej, poruszają się i rozumieją najlepiej i wykonują te dzieci, nie które w samej durowej się obracały, tylko te, które się obracały w tych różnych skalach, bo dzieci uczą się przez kontrast. Wiedzą, że coś jest czymś, jeżeli wiedzą, że tym nie jest. I dlatego w Pomelodii nie mamy samych durowych piosenek i dlatego też lubicie to i nie męczy was to. Ponieważ to są różne światy. I na przykład The Wind, mój osobisty faworyt, to jest tak naprawdę jakaś fińska kołysanka. Ale jest ich mnóstwo i mam nawet spisane, bo i zawsze jak ktoś mnie pyta, no to jakie tam są te różne inne? Ja mówię, no mnóstwo, mnóstwo, na przykład... I wtedy nie wiem żadnej, więc mam je spisane i proszę bardzo. Obójsana. Obójsana, sanana, obójsana, sa. To jest melodia z Ghany. Z Republiki Ghany. I tam, tam, taririm, tam, tam, czyli coś, co się nazywa U, A. No coś po chińsku, więc nie będę próbować. To jest chińska kołysanka. Republika Południowej Afryki. Oryginalnie to jest język Zulu, także wiecie, nie tylko po angielsku. Tsakonikos, Grecja, czyli tam, dam, di, di, dej, o tym jeszcze zaraz powiem. Ice Cream to tak naprawdę nie jest Ice Cream, tylko to jest turecka pieśń. Dandini Dastana i jest tu dużo, wierzcie mi, tylko że już nie będę mówić, to możecie sobie sami odkrywać. Nie mówiłam o tym, w sensie nie pisaliśmy o tym w śpiewnikach, a teraz żałuję, bo tyle razy pytacie o to, dlaczego tam o tym nie pisaliśmy, bo sprawia wam przyjemność odgadywanie tych rzeczy i odkrywanie, że teraz żałuję i chyba to zmienię w swoim życiu, że będziemy tam pisać. Ciekawostka numer 3, bardzo bezpośrednio związana z tym, co powiedziałam o kontrastach właśnie, jest taka, że znajdziecie tam kontrastowe piosenki, czyli zaprojektowane tak, że mają być zestawieniem dwóch różnych przeciwnych rzeczy. Na przykład dur i mol, czyli tego wesołości i smutności. I taka piosenka, którą ja wykonuję, na przykład Lucy Locket lost her pocket, Kelly Fisher found it. To jest ta smutna wersja, ale za chwilę jest Lucy Locket lost her pocket, Kelly Fisher found it. Wesoła wersja. I To jest w jednej piosence, więc można powiedzieć, że takie bardzo edukacyjne wątki się tam przewijają. Tak samo w naszej Zasiali Górale, czyli tam akurat ten kontrast dotyczy metrum, czyli mamy na początku Zasiali Górale, czyli raz, dwa, trzy na trzy, ale potem na, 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 na dwa. Ale też kontrasty tempa na przykład, czyli że mamy I am sneaking tap, tap, tap i tam się skrada wolno, ale za chwilę jest I am running fast, fast, fast. Kontrasty, zestawiamy kontrasty i to jest bardzo edukacyjne. Więc jeżeli zastanawiacie się, dlaczego ta piosenka jest taka pomieszana, na przykład w My jesteśmy krasnoludki, a potem tam jest im smutno, więc jest na molowo, to właśnie dlatego, bo to ma wielki sens. Kolejne dwie ciekawostki związane są właśnie z różnorodnością. Pierwsze, z różnorodnością metrów. Ale żeby to zrozumieć, trzeba zrozumieć, co to jest metrum. I wszystko ma puls. Muzyka ma puls. My mamy puls. I na przykład puls dziecka jest szybszy niż puls nas dorosłych. Więc puls może być szybki, może być wolny, taki drobny. I z tym wiąże się też tempo jakiejś piosenki. Ale tempo i puls to są troszeczkę inne rzeczy niż rytm. Więc czasem mówimy, no w szybkim rytmie. Nie ma czegoś takiego jak szybki rytm. Może być szybkie tempo i szybki puls, ale nie może być szybki rytm. Więc rytm to jest to, co wypełnia tempo. Na przykład rytm może być długa i dwie krótkie nutki. Na przykład pa, pa, pa. To jest rytm. I teraz to, jak ten rytm jest zorganizowany, czyli tam, gdzie czujemy, że jest taki przebieg, taki flow, to będzie metrum. Czyli na przykład, jeżeli mamy długą i dwie krótkie, czyli pa, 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 to czujemy, że to jest takie metrum. Pa, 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 na dwa. Ale to samo pa, pa, pa można zorganizować też metrum na trzy. Ono jest rzadsze, ale zdarza się. Na przykład walc jest na trzy, więc trochę kojarzymy tą sytuację, że jest pa, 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 pa. Czyli to jest cały czas jakaś długa i dwie krótkie. Ale uwaga, tu się zaczyna nowy świat. Bo metrum 2, czyli wszystkie, absolutnie wszystkie przeboje w radiu i ewentualnie czasem tam się pojawia 3, to jest początek, a potem mamy wszystko inne. I to samo pa, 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 czyli jakąś długą i dwie krótkie, możemy zorganizować w metrum 5, czyli pa, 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 pa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Taką piosenką jest na przykład Dancing Teddies, dancing teddies, dancing teddies, round and round. Albo właśnie to Tsakonikos, co jest w ogóle greckim tańcem narodowym i oni sobie tam tańczą na 5 i to nie jest dla nich żaden problem.
Dlatego to jest tutaj takie nasze bardzo europejsko-centralne albo zachodnie myślenie, że jak jest na 2, to jest proste i to ma być dla dzieci, ale jak jest na 5, na 7, czyli na przykład abracadabra, ta piosenka jest na 7, czyli raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa. To znaczy, że to jest coś trudnego i tego dzieciom nie można dać. I dlatego właśnie mamy to w Pomelody i mamy całkiem sporo dziwnych metrów. A druga sprawa z tym związana to jest różnorodność skal. I teraz to już trochę mówiłam, czyli mamy tą durową i większość hitów jest durowych. Czasem pojawia się coś molowego, okej, jest to smętne, ale jest jeszcze naprawdę mnóstwo innych skal. I tak naprawdę dur-moll to jest wymysł taki dosyć niedawny i większość tej historii muzyki tam nie było systemu ani równomiernie <laughs> temperowanego, czyli tych takich dźwięków, które są tylko w klawiszach fortepianu, ani też takiej przewagi dur i moll. I w związku z tym my też nie chcemy pokazywać dzieciom tylko tego, żeby potem nie rozumiały nic innego, tylko chcemy pokazywać im cały słownik. I na przykład taka piosenka jak This little piggy went to the market, to jest skala dorycka. I bardzo dużo innych bluesowych, bo mamy ich sporo, to jest właśnie skala bluesowa. Mamy tam cygańską, czyli dandini, dandini. Mamy góralską, czyli naszą polską skalę, która objawia się w piosence Miss Polly, albo po prostu Zasiali górale żyto. I całkiem sporo innych, które tak naprawdę my nie czujemy, że one są czymś nienormalnym, póki ktoś tego nie nazwie. Czyli nie powie, o, a to chodzi lisek to jest skala lidyjska. I wtedy mamy takie, o! Nie, to jest po prostu chodzi lisek albo This Little Piggy dla dziecka i ono nie ma żadnego problemu, żeby to zrozumieć, a kiedyś będzie mogło to może nawet nazwać. Jeżeli tak się to nie wydarzy, to wydarzy się to w taki sposób, w jaki ja się uczyłam. Czyli byłam zakorzeniona w dur i moll, poszłam do szkoły muzycznej i w pewnym momencie kazano mi przyswoić skalę, ponieważ na skalach się dobrze improwizuje, ponieważ jest to po prostu coś, co powinniśmy znać jako muzycy. I ja musiałam to wkuwać i jakoś próbować sobie kojarzyć, a nasze dzieciaki co będą miały dane z założenia. I w związku z tym taki podpunkt tej ciekawostki, chciałam jeszcze bardziej ułatwić, szczególnie swoim dzieciom, o których zawsze myślę, jak to komponuję. Chciałam jeszcze bardziej ułatwić naszym dzieciom zrozumienie niektórych myków muzycznych. I na przykład, kiedy utrwalamy się w tonacji jako muzycy, czyli chcemy osadzić się w jakiejś tonacji, ponieważ w niej na przykład za chwilę będziemy improwizować, tworzyć, to śpiewamy tonikę, subdominantę i dominantę, czyli takie trzy podstawowe jej filary harmoniczne, z których składa się ta gama. I żeby się utrwalić w tonacji, robimy na przykład coś takiego. Nie mam absoluta, więc nie wiem, czy to będzie la, ale załóżmy, że będzie. La, do, mi, re, fa, la, mi, sol, si, la.
I teraz mi to się kojarzy głównie jako utrwalenie się w tonacji, ale naszym dzieciom kojarzy się to głównie jako hickory dickory hickory duck, bo taka jest ta piosenka. A tak naprawdę później pójdą do szkoły muzycznej, ale niekoniecznie. Kiedy w ogóle będą miały styczność ze swoim instrumentem, to utrwalą się bing, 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 wiedząc, co to jest, bo to jest hickory dickory duck. To jest proste. I jest dużo więcej takich easter eggów, ale ponieważ to jest Polska i to się mówi po polsku, to przetłumaczymy to jako smaczki. Więc jest dużo więcej ich w Pomelody, ale czas kończyć już, bo już za długo to wszystko mówiłam. Więc powiedzcie, czy wy jakieś odkryliście, o których ja nie powiedziałam? Czy może odkryliście takie, o których ja nawet nie wiem? To byłoby super. A jeżeli w ogóle nie wiecie, o czym mówię, to wpiszcie sobie w Google Pomelody, albo w App Store, albo w Google Play Store. Ściągnijcie apkę i zobaczcie, o czym ja mówię. Bye!